Powiemy o stypendiach dla najlepszych uczniów, o rewitalizacji i o kolumbarium na cmentarzu komunalnym. Ale nasz wrześniowy program rozpoczniemy od zielonego światła dla obwodnicy Sępólna.
Wydanie decyzji środowiskowej to jest naprawdę krok milowy, jeżeli chodzi o starania się o obwodnicy dla Sępólna i Kamienia Krajeńskiego.
Lucyna Grabiec, witam w telewizji regionalnej Kraina TV i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń września w gminie Sępólno Krajeńskie. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Bydgoszczy wydała decyzję środowiskową dotyczącą budowy obwodnicy Sępólna. To jeden z najważniejszych, jeżeli nie najważniejszy dokument w całym dotychczasowym procesie starań o jej wybudowanie, bo otwiera ostatecznie drogę do ogłoszenia przetargu. Dokument ma klauzulę natychmiastowej wykonalności i rzeczywiście Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad już zapowiedziała, że jeszcze w tym roku ogłosi przetarg w formule zaprojektuj i wybuduj.
Tak, to bardzo dobra wiadomość. Jest to jeden z najważniejszych kroków w etapie przygotowawczym inwestycji, który otwiera drogę do przetargu już na projekt i budowę drogi. Następnym etapem będzie przetarg na prace geologiczne. On się odbędzie w kolejnych miesiącach i dzięki temu będziemy mogli w czwartym kwartale przyszłego roku rozpocząć przetarg już na projekt i budowę drogi. Jako że nie jest to rozbudowywana obecna droga, tylko jest to droga po całkowicie nowym śladzie, więc ona będzie wykonana w najnowszych standardach, tak? Będzie obciążenie nawierzchni do 11,5 tony na oś, przekrój poprzeczny 2 na 1, szerokość pasa 3,5 metra, w każdym miejscu będzie wiele nowych obiektów, jak choćby rondo już na łączniku z obecną drogą krajową numer 25, będą drogi dojazdowe, tunel kolejowy, wiadukt. Też oczywiście powstanie w zgodzie z przyrodą, ponieważ ten proces trwał wydawania tej decyzji środowiskowej, dlatego właśnie, żeby zadbać o to, żeby droga spełniała wszystkie standardy ochrony środowiska, zabytków, żeby w trakcie jej budowy jak najbardziej było ograniczona uciążliwość dla terenów sąsiednich.
Panie rzeczniku, na koniec jeszcze jedno pytanie. Czy widzi pan jakiekolwiek zagrożenie na dzisiaj, że te obwodnice jednak nie powstaną? Czy to już jest klamka zapadła, jedziemy, robimy, tylko po prostu to wymaga czasu?
Na ten moment nie ma takich zagrożeń, z tego względu chociażby, że mamy właśnie decyzję środowiskową.
Mhm. Mhm.
Decyzja środowiskowa i wydanie by zagwarantowała, umożliwiła wypracowanie przebiegu i ten przebieg został drogi zatwierdzony w tej decyzji. I teraz my, żeby wykonać tą decyzję, musimy się właśnie trzymać tej decyzji, jesteśmy nią związani i w ramach tej decyzji właśnie realizujemy tą inwestycję, więc jakby wątpliwości, które ktokolwiek mógł mieć, czy ta droga powstanie, jakby na wcześniejszym etapie przygotowania mogły jeszcze występować, powiedzmy, ale teraz jak ten proces mamy już cały, cały przeprowadzony i ta decyzja jest, teraz możemy już też, myślę, że nawet ktoś, kto był sceptycznie nastawiony, może patrzeć z pewnością, że ta droga powstanie.
Mhm. Panie burmistrzu, przed chwileczką usłyszeliśmy wypowiedź rzecznika prasowego Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Bydgoszczy, który no bardzo konkretnie mówił już teraz o budowie obwodnicy Sępólna Krajeńskiego. Wszystko to jest oczywiście związane z decyzją środowiskową wydaną przez RDOŚ. Panie burmistrzu, 2027 rok, pierwsze samochody pojadą obwodnicą Sępólna Krajeńskiego. Co pan na to?
Należy się cieszyć, natomiast wydanie decyzji środowiskowej to jest naprawdę krok milowy, jeżeli chodzi o starania się o obwodnicę dla Sępólna i Kamienia Krajeńskiego. Za nami już wszystkie sprawy związane z planowaniem, przewidywaniem wariantów, uzgadnianiem pewnych tras przebiegu, to wszystko już jest za nami. Decyzja środowiskowa upoważnia tak naprawdę do podjęcia prac w celu wykonania tych obwodnic. No plany są, jak usłyszeliśmy, ambitne. 2027 rok obwodnica ma być przejezdna, udostępniona dla ruchu. Cieszymy się, trzymajmy kciuki, żeby to się tak wydarzyło, a najlepiej jakby jeszcze szybciej ona była zrealizowana.
Panie burmistrzu, rzecznik prasowy też wspomniał o tym, że nie widzi żadnego zagrożenia dla faktu, jakoby te dwie obwodnice, no bo przecież mówimy też o obwodnicy Kamienia Krajeńskiego, nie powstały. Jego zdaniem one teraz już nie ma już odwrotu. Myśli pan, że rzeczywiście tak będzie, czy pan jakby no jeszcze tutaj gdzieś tam rękę na pulsie będziecie trzymać?
Znaczy na pewno rękę na pulsie będziemy trzymać, natomiast na dzień dzisiejszy takich zagrożeń nie widać faktycznie. Inwestycja jest w rządowym programie budowy dróg i obwodnic w Polsce, więc ma podstawę prawną, jest też wstępne zabezpieczenie finansowe, więc wychodzi na to, że praktycznie tutaj na razie nie widać jakichś wielkich przeszkód czy jakichś wydarzeń, które mogłyby spowodować, że ona nie zostanie zrealizowana. Pewnie będą jakieś problemy w trakcie realizacji, jak to przy każdej inwestycji, natomiast co do zasady nie widać tutaj żadnych zagrożeń dla realizacji tego zadania.
Panie burmistrzu, 2021 rok mamy, kończy się właśnie ten rok. Ile czasu zajęły starania o budowę obwodnicy Sępólna?
Mówiliśmy o tym na sesji Rady Miejskiej. Początek to jest 2002 rok, kiedy
Czyli 19.
19 lat dokładnie na uzyskanie tej decyzji, chociaż sama decyzja była procedowana ponad rok, ale starania się o budowę tej obwodnicy zaczęły się w roku 2002.
Dokładnie miesiąc pozostał do zakończenia prac rewitalizacyjnych w centrum Sępólna Krajeńskiego. W ostatnim czasie pojawiło się nowe oświetlenie i pierwsze skrawki zieleni, a archeolodzy z Uniwersytetu Warszawskiego zapowiedzieli wydanie publikacji z badań, które przeprowadzili tutaj w kwietniu. Sprawdźmy zatem, czy tym razem wszystko przebiega zgodnie z planem i czy są przewidywane kolejne przesunięcia terminu.
No, trzymajmy kciuki, żeby wykonawca zdążył w tym terminie. Widzę, że na wszystkich jeszcze miejscach, we wszystkich miejscach, gdzie jest jeszcze konieczność dokonania rewitalizacji, są prowadzone roboty, więc to pozwala mieć nadzieję, że wykonawca zdąży z terminem. Musimy przyznać, że faktycznie prace trwają dzień w dzień, czasami też i do późnych godzin popołudniowych. Widzimy też, że na bieżąco jest uzupełniana już na przykład ziemia i siana trawa tam, gdzie będą przestrzenie zielone. Na samym Placu Wolności teraz wykonawca przeszedł na ten fragment właśnie, który będzie przeznaczony pod zieleń. Są tam konstruowane miejsca pod nasadzenia drzew i pod trawniki. Między tymi właśnie drzewami znajduje się też i przyszła fontanna. Natomiast roboty są prowadzone też i na ulicy Ratuszowej, gdzie powstaje nowy parking dla samochodów. Obszar wokół kościoła jest praktycznie już skończony, zamknięty. Jeszcze boczne uliczki wymagają włączenia do tych miejsc, które są już wykonane, tak jak na przykład ulica tutaj Kościelna, kawałeczek ulicy Bocznej. To wszystko widzę, że jest robione. Czasu no jest jeszcze troszeczkę, a z drugiej strony no zakres robót też jeszcze jest duży do wykonania, ale myślę, że wykonawca zdąży. Planujemy, żeby na 11 listopada w Święto Niepodległości plac centralny został uroczyście oddany i przekazany do użytkowania.
Właśnie, panie burmistrzu, do tego tematu za chwilkę jeszcze wrócimy, bo zdaje się, że też się to wiąże z kapsułą czasu, ale najpierw chciałem o tą zieleń jeszcze zapytać, czy pan też z zaciekawieniem i niecierpliwością oczekuje na nowe drzewa, na nowe nasadzenia?
Myślę, że tak, jak wszyscy. Patrzymy tutaj na to, jak będzie to wykonane. Nie widać tego jeszcze na dzisiaj, ponieważ dzisiaj widać tylko same płyty granitowe, które zostały wszędzie wyłożone, natomiast ten pas zieleni, który będzie Na środku tego placu będzie miał 26 drzew posadzonych i takie kwadratowe place zieleni, trawniki, które będą właśnie też powodowały, że nie będzie to tak jednolicie odbierane jako jedna przestrzeń taka granitowa.
Dobrze, to panie burmistrzu, to wróćmy do tego 11 listopada. Jak pan wspomniał, takie są plany, żeby uroczyste otwarcie wtedy zorganizować. Czy wtedy też zostanie przy pomniku, nie wiem, zakopana, jak to nazwać, kapsuła czasu?
Umieścimy faktycznie tą kapsułę czasu w specjalnie wykonstruowanej wnęce, też wyłożona płytami. Tam będzie ta kapsuła umiejscowiona, zakryta też płytą granitową z napisem, żeby ją otworzyć w roku 2071, czyli 50 lat później niż jej umiejscowienie.
Wiadomo, co się w niej znajdzie?
Planujemy umieścić tam oczywiście list taki wstępny, informujący, z jakiego powodu ta kapsuła się tam znalazła. Powód jest właśnie ten, że została dokonana rewitalizacja miasta, w związku z tym w takim roku została ta rewitalizacja dokonana. Umieścimy tam też informacje dotyczące odkryć podczas prac rewitalizacyjnych, o tym, że znaleźliśmy tam naczynia średniowieczne, but średniowieczny, monety. To wszystko znajdzie się w specjalnej takiej broszurze opracowanej i umiejscowionej w tej kapsule, ale co najważniejsze, znajdą się tam też listy naszych dzieci, które mają za zadanie napisać właśnie list do przyszłych pokoleń albo list, jak wyobrażają sobie nasze miasto za 50 lat. Jest taki przedmiot, na którym dzieci uczą się pisania listów i chcemy to wykorzystać, żeby po prostu dzieci takie listy napisały. One zostaną umieszczone właśnie w tej kapsule i przyszłe pokolenia będą mogły sobie poczytać.
No właśnie, panie burmistrzu, wspomniał pan przed chwilą o broszurze archeologicznej. Wszyscy pewnie pamiętają, jak to w kwietniu dosyć szerokim echem odbiły się te prace archeologiczne, które archeolodzy z Uniwersytetu Warszawskiego prowadzili na placu rewitalizacji. Rozumiem, że to teraz właśnie będzie podsumowane, tak?
Dokładnie tak. Jesteśmy w kontakcie z archeologiem, który dokonywał te prace, z uniwersytetem, pod kierunkiem którego były te prace prowadzone. Do końca października taką broszurę mamy otrzymać. No i ona, tak jak powiedziałem, będzie też i tutaj naszą publikacją dostępną dla wszystkich zainteresowanych, a jeden egzemplarz trafi do kapsuły czasu.
A panie burmistrzu, co się stanie z tymi znaleziskami wszystkimi, które właśnie odkopano na placu rewitalizacji? Mówię wszystkimi, bo przecież no też bardzo dużo szczątków ludzkich tam znaleziono.
Jeżeli chodzi o szczątki ludzkie, one zostaną w Sępólnie Krajeńskim pochowane na jednym z cmentarzy, natomiast artefakty, które zostały znalezione, no niestety my nie mamy możliwości ich gdzieś tutaj przechowywania, zostają na Uniwersytecie w Warszawie, tam będą po prostu wystawiane i zabezpieczone.
A teraz w naszym programie przenosimy się na chwilę na cmentarz komunalny w Sępólnie.
Bo tam stanęło kolumbarium. Przed miesiącem mówiliśmy, że na przełomie września i października będzie można już korzystać z tej nowej formy pochówku. I rzeczywiście, sępoleńskie kolumbarium jest już gotowe do użytku.
Korzystać jeszcze chwilę bym prosił o cierpliwość, z tego względu, że jesteśmy w trakcie pracy odbiorowych. Tutaj pomału zgłaszamy to do nadzoru budowlanego o zakończeniu robót. Jeżeli chodzi o rezerwacje, jak najbardziej można już dokonywać. Już są pierwsze 4 rezerwacje dokonane tutaj przez mieszkańców, także zapraszamy wszystkich zainteresowanych tą formą pochówku w przyszłości o rezerwację. Możliwość tutaj jest jak najbardziej już dostępna.
To jak to wygląda od strony takiej, powiedzmy, technicznej? Ile tam się zmieści urn, ile to kosztuje?
Jeżeli chodzi o ilość urn, mamy tutaj przyjęte, że do 4 urn o średnicy do 19 cm. Koszt takiej jednej niszy to jest 3200 zł brutto około, także można tutaj jak najbardziej na te 4 urny, to jest już kwota za te 4 urny i tutaj można tutaj rezerwować.
Wrzesień to już od wielu lat miesiąc, w którym władze Sępólna Krajeńskiego przyznają stypendium za poprzedni rok szkolny. Zawsze miało to formułę uroczystej sesji Rady Miejskiej, gdzie każdy uczeń odbierał nagrody i wyróżnienia osobiście. W zeszłym roku te plany pokrzyżowała pandemia koronawirusa. Niestety w tym roku również. To nie oznacza jednak, że uczniowie nagród nie otrzymali.
A teraz, szanowni państwo, przejdziemy do bardzo miłej części naszej sesji wyróżnienia nagrody i stypendia dla naszych dzieci, dla naszej młodzieży. Jak państwo wiecie, dyrektor Tymecki już o tym wspomniał, w naszej gminie od 2012 roku już przyznawane są uczniom klas 4-8 szkół podstawowych stypendia za wybitne osiągnięcia edukacyjne, artystyczne i sportowe. Stypendystami mogą zostać uczniowie tych klas szkoły podstawowej, którzy spełniają co najmniej jeden z poniższych warunków. W wyniku rocznej klasyfikacji uzyskali średnią ocen co najmniej 5,4 w klasach 4-6 szkoły podstawowej lub 5,2 w klasach 7-8 szkoły podstawowej i mają wzorową ocenę zachowania. Tu jest warunek łączny do spełnienia. Są też laureatami w olimpiadach i konkursach wiedzy na szczeblu wojewódzkim lub ogólnopolskim z przynajmniej jednego przedmiotu nauczania klas 4-8 szkoły podstawowej, miejsca 1, 2, 3 są premiowane oraz uzyskali w klasyfikacji końcowo-rocznej z tego przedmiotu ocenę celującą, a z pozostałych przedmiotów mają średnią ocen nie niższą niż 4,0. Czyli tu też są warunki łączne do spełnienia.
I trzeci warunek alternatywny. Reprezentują szkołę za ostatni rok nauki, mają wybitne osiągnięcia artystyczne lub sportowe i zajmują miejsca 1, 2, 3 w konkursach ogólnopolskich i uzyskali co najmniej bardzo dobrą ocenę z zachowania. Czyli to też reprezentować szkołę to jedno i uzyskać pierwsze, drugie lub trzecie miejsce, ale też mieć bardzo dobrą ocenę z zachowania. W tym roku, jak Państwo słyszeliście, przyznano 72 stypendia dla uczniów klas 4-8 szkół podstawowych w wysokości po 500 zł, każde na łączną kwotę 36 tysięcy złotych.
Ja już dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych programów na antenie telewizji regionalnej Kraina TV.